Siemaneczko, witam ponownie na kanale Artur G T. Słuchajcie, jak widać kolejny dzień wykopkowy. A, takie pole mamy sobie, to całkiem nowa miejscówka do obejścia. Zobaczcie sobie, tak to tu wygląda. Nie wiem, na starych mapach tu nic szczególnego nie było, ale jest tu jakieś, widzicie, stara zabudowa za mną, jakieś stare domy. Zobaczymy, pochodzimy. A może coś wyskoczy fajnego, kto wie. Słuchajcie, cały czas oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, jak i lajkowania, no i komentowania oczywiście. I co? Widzimy się przy pierwszym sygnale, przy pierwszym fancie. Miłego oglądania. No i mamy pierwszy sygnał, pierwszy fant dzisiejszego dnia. Tak jak na każdym filmie. Pierwszy sygnał jest kopany. Nieważne co wyjdzie, jakiś śmieć czy nie śmieć. Jak wygląda pierwsza znajdka dzisiejszego dnia. Długo to nie trwało. Dosłownie ile? pięć minut jestem na tym polu. I wpada. Zobaczcie sobie, pierwszy pieniążek. Tak sobie tu wyskoczył. I już patrzymy, co to jest. I już patrzymy. I już patrzymy, co to jest. O, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. Powojenna monetka. I wpada dwa feningi. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. Tak to wygląda. Pierwsza monetka. Szybko wpadła i mam nadzieję, że nie ostatnia. No i mamy kolejny sygnał. Kolejny fant, wpada łuska od Mausera. Mauserowa. Tak to wygląda, trochę taka już wgnieciona, ale jest kolejny fant. Łuska od Mausera. Wpada kolejna krągłość, słuchajcie, zobaczcie sobie. Tak to tu wygląda. Już podejmujemy. Już podejmujemy i patrzymy, co to jest. Pięćdziesiąta. Ale co za pięćdziesiąta? Rajsie fening. Obracamy na drugą stronę. Patrzymy dalej, co to jest. Ale coś, powiem wam tak. Po tym już widzę, że to będzie pięćdziesiąta Adolfowa. Ale poczekajcie. Sprawdzimy do końca. Tak czy nie?
Tak czy nie? Jest pięćdziesiąt. Jest pięćdziesiąt z wiatrakiem? trzydziesty piąty. Także co? Wpada kolejna monetka. tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć, pięćdziesiąt fenoli. Deutsche Reich, Deutsche Pfennig. Jest kolejna monetka do kolekcji dzisiejszego dnia. I mamy kolejne znalezisko. Wpada tak zwana zmyłka. Okrągła zmyłka. Dupka od łuski myśliwskiej. Taka zmyłeczka. E, często spotykana na polach. Pewnie już nie jeden z Was się spotkał z takim czymś. Taka zmora, powiedzmy. Coś okrągłego. Gęba się cieszy, moneta. A tu wyskakuje dupka. Dupka od łuski myśliwskiej. No i wpada kolejne, kolejny fant. Taka jakaś, zobaczcie sobie, nabitka z jakimiś numerkami. Tak to, coś tutaj jest wybite. Jakieś numerki. No, tak to wygląda. Kolejne znalezisko. No i słuchajcie, ja sobie tutaj podeszłem pod tą starą budę tutaj. I tak sobie kopię, nie chce mi się za bardzo chodzić nigdzie. I wpada taki sztuk metalu. Słuchajcie, co to jest? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. W pierwszym momencie myślałem, że to jest może jakiś e, uchwyt do takiego sztućca albo coś, ale to ma takie oryginalne zaokrąglenie. I naprawdę nie wiem, co to może być. Tu ma takie serduszko chyba. No, coś takiego. Taki kolejny fancior wpada. No i mamy kolejną znajdkę. A przy samej tutaj tej zabudowie się kręcę. I co wpada? Kulka ołowiana. Kuleczka ołowiana wpada, proszę bardzo. No i słuchajcie, wpada kolejny jakiś taki fant. Nie wiem co to. Coś takiego wpada. Hop. A, jakieś takie chyba. Jakaś taka. Nie wiem, zapięcie chyba jakieś. Tak mi się wydaje. A nie wiem, coś od czegoś. W każdym bądź razie. I jest kolejny fant. A, słuchajcie. Zobaczcie, gdzie jestem. Przy starym folwarku. A już czas się tu kręcę. I tymczasem co wpada? Coś okrągłego wpada. Zobaczcie sobie, już widziałem zieloną, ładną patynkę. I już patrzymy, co to jest za monetka.
Jest jedynka cesarstwo. Jest jedyna. Tak jest, jedynka cesarstwo wpada. No jednak te stare zabudowania, jednak coś tu jest, kurde, warto się pokręcić. I wpada co? Jedyneczka. Jedyneczka cesarstwo. Jeszcze taka w miarę w ładnym stanie. Jedyneczka cesarstwo. Rok odczytamy jeszcze? Nie wiem, czy odczytamy. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty, tak na moje oko. No i ładna monetka, kolejna do kolekcji. I wpada fenolek. No słuchajcie, szczerze, nawet nie ma chyba większego sensu gdzieś dalej chodzić. <laughs> Zobaczcie, co wpada. <laughs> Ja już widziałem, teraz wasza kolej. Kurde, zobaczcie, co tu wpada. Co tu wpada, zobaczcie. Sreberko. Sreberko. <laughs> Mamy. Co my mamy? Pół marki. <laughs> Z cesarstwa. Ale akcja. Kurde, mówię, nie chce mi się nigdzie tutaj dalej łazić. Cały czas przy tym folwarku tu sobie tuptam. I wpada, zobaczcie, sreberko. <laughs> Ale strzał, fajnie. Już czwarta, czwarta dzisiaj monetka. I mamy srebro. No słuchajcie. Jest pół marki, tysiąc dziewięćset osiemnasty. Deutsche Reich. I wpada sreberko. <laughs> Tylko się cieszyć. No bo jak? Srebro wpada, gęba się cieszy. I mamy kolejny fant. Wpada. Taka resztka. Resztka od żołnierzyka. Tak już. Bez głowy, bez nóg taki. Prze, przeorany, że tak powiem, na tym polu. Ale jest kolejna znajdka. No słuchajcie, powiem wam, że podoba mi się to <laughs> miejsce. A przy tej samej drodze tu sobie chodzę. Pada kolejna krągłość. Zobaczcie sobie. Hop. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Ach, fenolek. Jedyneczka cesarstwa. <laughs> Kolejny. A już drugi dzisiejszego dnia. Jest cesarstwo, tak jest. Fenolek, cesarstwo. Jeszcze zobaczymy może, który rok. Jak nam się uda. Albo i się nam nie uda. Nie wiem. Tak jest przywrócone mocno. Trzeba doczyścić lepiej. Ale wam powiem, no miejscówka fajna, naprawdę. Daleko nie trzeba chodzić. Całe pole jest nasze do obejścia. A ja sobie tu fajnie się kręcę. Koło tego folwarku tutaj. I zobaczcie, przy samej dróżce praktycznie wpada jedyneczka cesarstwo. Kolejna monetka.
O, słuchajcie. A jest, jest coś w tym. Musi być. Ja jestem folwark, zobaczcie. Wzdłuż linii idę. Dosłownie przed chwilą jeden fanolek wpadł. A to już nam się pojawia kolejna monetka, zobaczcie. Wcale nie jest daleko jakoś tutaj do tej drogi. Kolejna monetka wpada. Już patrzymy, co to. Co to tu jest? Już widzicie? Jedynka Adolfowa. <laughs> Haha. Kolejna monetka. Jeszcze w ładnym stanie. Zachowana monecia. Jest gapa? Jest. Jest gapulka. Czyli jest jeden fenolek. tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Jedyneczka Adolfowa wpada. Kolejna monetka. No, proszę bardzo. Kolejny. Kolejne znalezisko. Monetka. Jeden. Jedynka Adolfowa. No i słuchajcie, wpada kolejny fant. Takie coś wpada. Takie koło. A chyba miedziucha będzie. A wpada takie miedziane, miedziane kółko. Słuchajcie, no ja tej miejscówki nie, nie odpuszczę. Będę dusił cały czas. Wpada tutaj taką dosyć większą dziurę wykopałem. Wpadają tablice rejestracyjne. Ale wam powiem ciekawe, bo są to takie mniejsze, małe rejestracje. Także nie wiem, mogą być od jakiegoś traktora. Albo jeszcze od czegoś innego. Ale w każdym bądź razie wlatuje kolejny fant. Podeszłem już pod sam mur, ale mówię, kurde, fajny sygnał był. Coś wypadło. Słuchajcie, nie wiem co to. Podnosimy to, podejmujemy. Wygląda mi to <laughs> jakiś medal. Medal, ale mogę się mylić. Ale to chyba na pewno będzie jakiś medal. Ma, ja wam powiem, no jest, jest naprawdę mega fant. Jest mega fant. Ale kurde akcja. Zobaczcie, pod samym murem. Czekajcie chwilę, doczyszczę chwilę. To będzie na pewno jakiś medal. Słuchajcie, no nie chcę krzyczeć i robić tutaj awantury pod tymi zabudowaniami, pod tym folwarkiem, ale kurde, wpada chyba jakiś medalik. No jest naprawdę masakra. Coś pięknego to jest, nie wiem co to. To jest jakby mi się wydawało, jakby po francusku napisane. Jest tysiąc dziewięćset dziesiąty data. No coś pięknego, słuchajcie, no kurde. Ale strzał, tego się nie spodziewałem tutaj. A zwłaszcza, że cały czas tu się kręcę, praktycznie cały czas w jednym miejscu. No kurde, ale strzał, ej.
Piękne, naprawdę piękne. Mówię, to może być jakiś medalik, medal jakiś tutaj za pracę w polu. Ale naprawdę jest coś pięknego. Na spokojnie w domu do wygoglowania. Także jak będę wiedział, co to, to na pewno wam wrzucę do poglądu. No i słuchajcie, wpada kolejna znajdka. Najprawdopodobniej będzie to guziczek. Guziczek marki Gaciowiec. <laughs> Czekajcie, go tutaj trochę doczyszczę. A, to będzie jakiś zwyklak. E, jest gaciowiec. Jest gaciowiec, pada. Guziolek. No to robimy podsumowanko małe dzisiejszego wypadu, co nam tu wyskoczyło. Mówię medal, ale to na końcu. Najpierw tutaj co? Kulki ołowiane, jakieś pociski, łuska, jakieś takie pierdołki. Zobaczcie sobie. Tu do tego co? Tu jest żołnierzyk taki, ta resztka w sumie co z niego zostało. Gaciowiec jeden, obrączka jakaś miedziana, tablica rejestracyjna. To jest takie, taka ciekawa rzecz, nie wiem co to jest. Może wy wiecie, napiszcie w komentarzu. Nie wiem, mówię, myślałem, że to może jakieś sztućce coś, ale nie jest to zakończenie takie okrągłe raczej, to nie jest nic od sztućca, nie? Dobra, i co tu jeszcze mamy? No i monetki wyszły, co? Jest dwójka, dwa feningi e, powojenne, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, dwie jedynki z cesarstwa, pięćdziesiąta, Deutsche Reich, tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty. Co tu jeszcze jest? Jedynka Adolfowa. No i tu mamy sreberko dzisiejszego dnia, pół marki. No i kolejny fan dnia, ten medal. Medal naprawdę jest mega, jest to belgijski medal z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Jest z brązu. Jest tutaj w dobrym, naprawdę ładnym stanie. Doczyszczę go porządnie. Wrzucę go do poglądu i opis dodatkowo też zrobię. Troszkę tam sobie wygooglowałem, ale mówię, jest więcej tego muszę tam wyczytać. To wam wrzucę, już na pewno widzieliście. Także co, fanty widzicie, jak wyglądają. Wypad na plus. No i słuchajcie, folwark <laughs> został, jak ja to mówię, przetuptany. Troszkę tu wychodziło, chłopaki też trochę powyciągali, tam z drugiej strony byli. No i co? Jak się fanty wam podobały, wiecie co macie zrobić. Łapeczka w górę. Cały czas oczywiście zachęcam tych, co jeszcze nie subskrybują, do subskrybowania kanału. I co? Widzimy się w najbliższym filmie. Trzymajcie się i do następnego.